No dzień dobry, witam Was w najnowszym filmie. Dzisiaj druga część podsumowań zeszłego roku. Dzisiaj będzie o top 6 rzeczach, które dostałam w zeszłym roku, także bierzcie wodę, herbatkę, co tam macie i zaczynamy. Podczas montażu pierwszej części, czyli top 10 rzeczy, które dostałam, pomyślałam sobie, trzeba zaczynać od rzeczy jakby od top 10 i przechodzić do top 1, żeby wzbudzać emocje. Natomiast u mnie będzie na odwrót. Zaczynam od jedynki i od największego zachwytu i rzecz, którą dostałam, która wzbudziła we mnie właśnie najwięcej emocji w tym roku była szczoteczka soniczna. To jest jakiś totalny szał, szaleństwo, cudowność i ja nigdy w życiu nie miałam tak dobrze umytych zębów. I na początku, kiedy do mnie przyszła, to przygotowywałam się do stworzenia materiału sponsorowanego, bo tę szczoteczkę dostałam właśnie w ramach współpracy. Jak dostaję coś tak prezentowo, barterowo, jakkolwiek, no to jakby nie szykuję się do tego, mówię sobie o swoich odczuciach, powiem, czasami nie powiem, różnie to bywa, bo prezenty nie są dla mnie zobowiązujące, jak to prezenty. Natomiast kiedy już mam współpracę, no to jednak dostaję brief, dostaję różne takie treści, żeby się zapoznać. Ja to w ogóle bardzo lubię. Lubię współpracę sponsorowane ze względu na pieniądze. <laughs> Ale również na to, że ja ten produkt poznaję od podszewki. Kiedyś dostałam śmieszny komentarz, że ho, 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 dzisiaj premiera produktu, a ty już mówisz, że uwielbiasz ten produkt. No ale tak jest, że jakby premiera dla ludzi w sklepie jest od jakiegoś dnia, a ja na przykład ten produkt mogę już testować 3 miesiące wcześniej, miesiąc wcześniej, tak długo wcześniej o nim wiem, dostaję jakieś szkice tego produktu i tak dalej, i tak dalej. I o tej szczoteczce wiedziałam od bardzo długiego czasu, potem ją dostałam, zaczęłam ją stosować, no fajnie, fajnie, ale potem chciałam się dowiedzieć więcej, zaczęłam oglądać youtuberów, recenzje, sprawdziłam cenę i mówię sobie, ja mam taki produkt zareklamować, przecież to jest w ogóle w świecie, w internecie mówi się o tej szczoteczce jako o Mercedesie wśród szczoteczek i ona jest tak paskudnie droga i sobie myślę, o Boże, ale korzystałam z niej, korzystałam i jestem w niej zakochana, stosuję ją nadal, codziennie, 2 razy dziennie z aplikacją, ona mi pokazuje jak, gdzie myć zęby, z jakim naciskiem, no po prostu, oh, moja miłość do niej aż kipi. I ja od dłuższego czasu już myślałam sobie właśnie o zakupie takiej szczoteczki z aplikacją, która pokazuje właśnie nacisk, bo ja z naciskiem miałam największy problem i moje zęby po prostu podczas, moje dziąsła właściwie, podczas mycia zawsze krwawiły, zawsze mnie bolało, w ogóle zęby mnie bolały. Rano wstawałam i miałam te zęby takie smutne. <laughs> <laughs> Było mi w ogóle smutno myć zęby i Piotr mi zawsze mówił za mocno, za mocno, a mój brat kiedyś, jak byłam mała, nie wiem, miałam z 7 lat, on mi mówił, co ty tylko tak sobie polerujesz te zęby, musisz je myć. I on tak mocno mi kazał myć zęby i on mnie nauczył tego okropnego sposobu. Ja naprawdę uważam, że sobie zdarłam całe szkliwo i teraz no tak starałam się, ale jednak zawsze mi się wydawało, że tylko tak dotykam tych zębów i że wcale ich nie czyszczę. Natomiast właśnie od kiedy mam szczoteczkę soniczną, to ja w ogóle nie muszę nią szorować, tylko ja sobie ją przykładam i wiecie, jeżdżę po każdym zębie, góra, dół, góra, dół, w sensie z zewnątrz, wewnątrz. I to jest czad. I kiedyś tak sobie myślę, co ja tak dobrze myję te zęby? A może ona nie wyczuwa tego nacisku? I nagle tak przycisnęłam i tam ona się w ogóle prawie zblokowała i było na czerwono, za mocny nacisk, za mocny nacisk. Także działa. No i na przykład na początku, kiedy stosowałam tę szczoteczkę, to wiadomo, no to jest inna szczoteczka, ale z prawej strony miałam zawsze problem z zębami z wewnątrz. I tutaj miałam problem z przodu, również z zębami wewnątrz, bo nie wiedziałam jak to, nie umiałam tej ręki tak wygiąć, żeby je dobrze oczyścić. I zajęło mi to trochę czasu, zanim się nauczyłam, jakieś 3-4 dni. I tak sobie myślałam, Boże, a co bez aplikacji? I na przykład tutaj na tych tylnych zębach czuję, zawsze mi higienistka mówiła, żebym językiem tak robiła, żeby sprawdzać, czy już jest ten kamień. I on w ogóle się pojawił jakoś super szybko. Natomiast teraz w ogóle mam śnieżną biel z tyłu, nie mam nic, mam po prostu wypolerowane, wyczyszczone te zęby i ja jestem tym zachwycona, wiecie, jakby taki naturalny, prosty sposób, w sensie naturalna czynność, jaką jest szczotkowanie zębów, którą musimy wykonywać przynajmniej 2 razy dziennie, okazuje się tak trudnym pomysłem i czynnością. Także to nie jest sponsorowane, jakby sponsorowane już miałam wypełnione na Instagramie, ale no musiałam o tym powiedzieć, bo po prostu to jest mój prezent numer 1. Teraz chciałabym, żeby Piotr również to poczuł. I czasami jak myję sobie jego szczoteczką zęby, bo na przykład już jest bardzo późno i nie chce mi się iść po telefon, coś tam, no z 2 razy to się zdarzyło w ciągu tych kilku miesięcy, to też czuję, że już mam taki inne w ogóle myślenie o szczotkowaniu zębów, że tak dojeżdżam, albo na przykład ja mam ósemki. I no wiadomo, ósemki są bardzo daleko i zawsze jakby już miałam taki, że chciało mi się wymiotować, kiedy już tak za mocno sobie ją wpychałam, a chciałam taki doczyścić je dokładnie, a teraz wiecie, już nie muszę tak szorować, tylko ja sobie nią wjeżdżam z góry, z dołu, z zewnątrz, wewnątrz i tak ten cały ząb jest taki opatulony moją higieną.
<laughs> Więc to jest w ogóle no totalny czad. Gdyby teraz zabrano mi tą szczoteczkę, to na bank pobiegłabym do sklepu i sobie ją kupiła, bo nie wyobrażam sobie już teraz bez niej życia. A w ogóle myślałam, że skoro ta mercedesowa szczoteczka jest tak droga, to pewnie wkładki, te szczoteczki nakładane, główki również będą drogie, ale jednak są w bardzo przystępnych cenach, więc bardzo mnie to cieszy i oby posłużyła mi jak najdłużej. Kolejna rzecz, którą dostałam, a właściwie rzeczy i właściwie marka, to ANSIN. I z ANSIN miałam współpracę na YouTubie w Haulesie i pokazywałam Wam wtedy fantastyczne rzeczy i zachwycałam się ich jakością. Natomiast ja je wtedy miałam tak z miesiąc. Tak, miałam je miesiąc, a teraz mam już je no tak ponad pół roku i z każdym dniem kocham je jeszcze bardziej. Kiedy wybierałam sobie te ciuchy na stronie, to pomyślałam sobie, kolejna marka Basic, ile można. Ale zachwyciłam się tymi kolorami, pomyślałam sobie, że no sprawdzę, zobaczymy, co to będzie i wybiorę sobie takie rzeczy, które do mnie pasują, ale też takie, które zawsze chciałam mieć, ale trochę mi było szkoda kasy na taką rewolucję, bo pewnie nie będę ich nosić. I tak sobie myślałam, dobra, zobaczymy, jeżeli jakby ocenię jakość jako dobrą, to podejmę tą współpracę, a potem najwyżej te ubrania albo sprzedam, albo oddam, albo cokolwiek. Nie oddałam z tej dużej paczki ani jednej rzeczy. Kocham miłością największą. Biała koszulka, body, fantastyczne dwie podkoszulki cieliste, no to jest jakiś kosmos, jak to wszystko fantastycznie przylega do ciała, jak to jest doskonale skrojone i uszyte, jakie ma piękne odcienie, na przykład zielona bluzka, którą teraz schowałam na jesień i zimę. No jestem tą marką zachwycona, bo wiecie, białych t-shirtów jest mnóstwo na rynku, natomiast mało który ma tak doskonale skrojony materiał, doskonały szablon i wiecie, zazwyczaj jest tak, że po prostu dwie części sklejone do widzenia, a tu i z tyłu na plecach jest tak pięknie, żeby się układało. I tutaj na ramionach, tu jest pięknie wywinięte, już tak przyszyte. No po prostu coś doskonałego. Fantastycznie się czuję w body, są z doskonałych materiałów, są takie wszystkie te rzeczy opinające, otulające, ale mimo wszystko nie ściskające. I też body, które mam właśnie z ANSIN, sprawiło, że przestałam chodzić w staniku, więc to też taka rewolucja w moim życiu, także no nie mogło zabraknąć tej marki. Jestem w niej zachwycona, zakochana i gdybym teraz poszukiwała jakichś basic rzeczy, to na bank na tej stronie, w tej marce polecam max. Następna rzecz, trzecia, którą cudowną dostałam i się nią zachwycam, to nausznica. Mam ją nawet teraz na sobie, ze względu na to, że ja jej Ostatnio w ogóle nie zdejmuję, znaczy zdejmuję ją na noc, ale zakładam ją codziennie. Uwielbiam i zobaczcie, jaka jest różnica. Tutaj jest nausznica z kopii, ona jest dosyć duża i ona też tak się trzyma, po prostu jest taka masywna. Jak ja ją sobie wsadzę tu, to się trzyma, jak wsadzę tu, to jest w tym samym miejscu. Natomiast ta, ona spada na najniższy punkt. Na przykład gdybym chciała tu, to ona chwilę potrzyma, no teraz będzie się trzymać oczywiście, bo jest film, <laughs> ale tak ogólnie spada. I mi to w ogóle nie przeszkadza, jest też taka piękna, delikatna, ma też taki cudowny wzór. No i to jest jakby dla mnie, tak jak Wam już mówiłam, dowód na istnienie Mikołaja, bo ja nie mówiłam, co bym chciała z Mimicolors, mówiłam tylko na Instagramie, że ogólnie bym chciała Mimicolors, no i przyszła do mnie, właśnie tutaj nawet mam pudełeczko, zapakowana w takie piękne opakowanie ze wstążeczką. Takie cudo. I jak to otworzyłam, to sobie pomyślałam, Boże, to się dzieje, Mikołaj istnieje, jak bardzo mnie to cieszy. No ja się jeszcze w 2023 trochę czaję na Doris, bo nausznica była top 1, natomiast Doris, no też bardzo bym chciała w jakimś ładnym kolorze, tylko właśnie tych kolorów jest tak dużo, że zastanawiam się nad żółtym, albo pomarańczowym, albo czarnym, więc właśnie przez to, że się jeszcze zastanawiam, to jeszcze tak odwlekam i odwlekam od roku ten zakup, ale myślę, że w 2023 możecie się spodziewać, że to będzie zakup, który zamieszczę w mojej topce. Mam nadzieję przynajmniej, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale w każdym razie z nausznicy jestem bardzo zadowolona i też zobaczcie tutaj, mam cały taki piękny zestawik. Tu jest kolczyk z kopii, który można nosić tak, ale też te rzęski można nosić z przodu, jak się chce. Ja wolę właśnie tak 3D, bo wtedy jest nieco inaczej. Tutaj mam piękną paprotkę z Animal Kingdom. No i właśnie tą nausznicę i z drugiej strony mam tylko te dwie, ale ona jest tak agresywna, wielka, że no wygląda jak trzy. I ten zestaw noszę od świąt, bo właśnie wtedy założyłam je pierwszy raz, no bo też na święta dostałam te nausznice. I no mogłabym nie nosić żadnej innej biżuterii. W tym roku sprawdza mi się to. W tym roku, w sensie przez ostatnie tygodnie ten zestawik sprawdza mi się najlepiej, a wiecie, ostatnio to lubiłam nosić takie duże, kolorowe kolczyki, a teraz proszę, taka zmiana. Czwarty punkt jest śmieszny, bo ja dostałam to od losu. <laughs> Bardzo mnie to bawi, ale tą rzecz mam u siebie już od dłuższego czasu, no półtora roku czy nawet nie. Mam ją od 2020 albo 21, chyba 20. I mówię o kimonie z Look by Lux. <laughs> I to jest rzecz, która kosmicznie mi się podobała, po prostu byłam zachwycona, bardzo się cieszyłam, że do mnie trafiła i bardzo chciałam ją nosić, ale bardzo mi nie pasowało. Nie pasowało mi do włosów, nie pasowało mi do żadnych stylówek. Czułam się przebrana, nie miałam tego ani razu i próbowałam to sprzedać. I właśnie dlatego mówię, że to jest prezent od losu, ze względu na to, że nie udało mi się tego sprzedać i tak jak miałam dredy, to tak postanowiłam to założyć i przepadłam. Spędziłam w tym kimonie całą wiosnę, sporo tego wczesnego, zimnego lata, także no nie mogło tego zabraknąć. To jest świetne wykonanie, świetne uszycie. Już nigdy nie miałam takiego prawdziwego kimono, bo to rzeczywiście, wiecie, ma takie tutaj rękawy dobrze uszyte i wszystko, no tak cudowna sprawa. Wyglądam w nim doskonale, bo czuję się w nim doskonale i bardzo serdecznie Wam te kimona polecam. Na stronie jest mnóstwo różnych rzeczy, bo kiedy wychodzi materiał dedykowany autorski, to z tego materiału tworzone są różne rzeczy. Ja mam z niego taką dużą frotkę oraz właśnie to kimono. Natomiast są również inne fantastyczne rzeczy. Ja jestem zakochana i cieszę się, że nikt nie kupił ode mnie tego kimona, bo nie płakałabym, bo po prostu uznałabym, że wtedy do mnie nie pasuje i nigdy by do mnie nie pasowało, a tak miałam drugą szansę na pokochanie go i pokochałam go całym swoim sercem. Następna rzecz to prezent od Marty z Yellow Meadow i to są spodnie piżamowe, których ja nie miałam serca zakładać jako piżamę, tylko noszę je po prostu na co dzień, na dwór, po domu, wszędzie. One są tak wygodne, tak wspaniałe, tak świetnie, no to nie ma jakiegoś takiego niesamowitego uszycia, natomiast świetnie wyglądają, świetnie mi pasują do wszystkiego, mają takie energetyczne kolory, więc po prostu od razu jest taka radość z noszenia ich. Ja pamiętam, że kiedy wybierałam swoje kimono, szlafrok wiele, wiele lat temu, to ten wzór miałam takie, no fajny, ale chyba nie fajny, właśnie taki kiczowaty, nie wiem, nie wiem. Natomiast w tych spodniach, no to jest jakieś szaleństwo. Podoba mi się bardzo i właśnie pasuje do moich w ogóle wszystkich ubrań, więc sprawdza się świetnie. Nosiłam je całą wiosnę, całe lato i trochę jesienią. Prałam je wielokrotnie i też nic się z nim nie dzieje, więc to jest super. Już się nie mogę doczekać, kiedy będzie ciepło i kiedy będę mogła w nie wskoczyć. One też są uniwersalne, bo pasują na taki mega upał, ale też na taką, no taką pierwszą, drugą część wiosny, kiedy już jest ciepło, ale jeszcze nie za ciepło. No po prostu totalny sztos. A ostatnia rzecz jest z marki, która niestety już nie istnieje i to jest kalendarz okazjonalny, który można używać przez wiele lat, bo nie jest datowany.
I można tam spisywać uroczystości, które chcemy świętować. I ja mam tam urodziny, imieniny całej rodziny, mam nasze rocznice z Piotrem wszelkiego rodzaju, mam inne fajne wydarzenia, które chcę świętować. Moim zdaniem świętowanie jest bardzo, bardzo istotne, więc staram się z Piotrem świętować pierwszy pocałunek, pierwsze spotkanie, datę, wiadomo, ślubu, w sensie rocznicę ślubu, rocznicę zaręczyn, rocznicę pierwszego wyjazdu, no nie wiem, uwielbiam wszystkie rocznice i lubię sobie tak w ciągu roku wspominać wszystko, co dobre i przez te wiele lat dużo się naszych rzeczy nagromadziło. Ja w ogóle uwielbiam świętować. Ja na przykład nie piję alkoholu, ale świętowanie lubię, wiecie, to nie jest dla mnie okazja, o, popijemy <laughs> czy coś, tylko po prostu lubię uważać każdy dzień za wyjątkowy, za taki świąteczny, nawet jeżeli jest to wspominanie przeszłości, że właśnie o, na przykład dzisiaj jest pierwszy dzień naszego poznania, w sensie rocznica naszego poznania, więc może pójdziemy sobie do restauracji, a może sobie po prostu posiedzimy wspólnie jakoś tak bardziej. I to często wcale nie jest bardziej, ale przynajmniej jest taka świadomość, że ale fajnie, te wiele lat temu ten na przykład, nie wiem, 11 czerwca był ważnym dniem. Także super, polecam Wam również świętować takie rzeczy. No i właśnie ten kalendarz mi w tym pomaga. Przede wszystkim pomaga mi w imieninach, bo ja urodziny, różne rocznice bardzo dobrze pamiętam, natomiast imieniny to jest dla mnie zawsze masakra, nigdy nie pamiętam, kiedy kto ma. I kiedy prowadziłam kalendarz, taki książkowy, to jedną z moich ulubionych czynności przed rozpoczęciem roku był nowy kalendarz, taki świeżutki i otwarcie go i przepisanie wszystkich urodzin i imienin, wszystkich uroczystości właśnie do nowego kalendarza ze starego. Jeszcze w podstawówce, w gimnazjum z tyłu spisywało się również wszystkie numery telefonu, także to było bardzo zabawne z perspektywy czasu, patrząc na to, że dużo tego już się jakby nie robi. I tak, w tym roku natomiast nie spisywałam tego w kalendarzu, tylko po prostu w grudniu nie musiałam zdejmować kalendarza, tylko mogłam zmienić stronę i na nowo rozpocząć styczeń. Bardzo żałuję, że ta marka nie istnieje, że te kalendarze już nie są do kupienia. Trochę myślę, że kurczę, taki fajny pomysł może wprowadzilibyśmy w Roślinnych Przestrzeniach, ale też nie lubię wprowadzać czyichś pomysłów, więc może napiszę do dziewczyn, może popytam, czy to by było dla nich okej, bo zrobiłam to w zupełnie innej formie. Natomiast moim zdaniem taki kalendarz to jest cudo i nawet jeżeli dziewczyny powiedzą, że nie, albo ja myślę, że jednak tak dziwnie trochę, to polecam Wam stworzyć swój własny, wziąć 12 kartek A4, kupić sobie jakiś wieszak, taki wiecie, do spódnic lub do spodni <laughs> I napisać sobie wszystkie daty i po prostu je przemieniać, bo to jest takie ułatwienie, takie doskonałe. Ja bardzo nie lubię zapominać o czyichś urodzinach i imieninach, więc to pozwala mi o tym właśnie nie zapomnieć. Także tak to by wyglądało. Jest w tym mniej ekscytacji niż przy rzeczach, które kupiłam, bo w momencie, kiedy kupuję tak mało, to te rzeczy, które kupuję, to jest naprawdę wielkie święto. To jest takie ukochane, przemyślane i bardzo mnie to cieszy. Natomiast te rzeczy, które dostałam, uważam, że również są zacne. Dajcie znać, jak wy uważacie. Może wy też dostaliście coś bardzo ciekawego w tym roku. Także chętnie poczytam o tym w komentarzach, a my się widzimy już we wtorek. We wtorek powiem Wam o tym, co wykorzystałam i tam są same perełki i po prostu po tym filmie będziecie mogli iść do drogerii i zrobić zakupy, bo to są cudowności, więc mam nadzieję, że Wam się przyda tamten film, ale myślę, że ten też, tak po prostu dla miłego spędzenia czasu. Ściskam Was serdecznie, pozdrawiam, do zobaczenia, subskrybujcie kanał, pa!